W procesie spiekania powstaje spiek, który obok grudek pelet jest głównym materiałem żelazonośnym, służącym jako wsad do wielkiego pieca. Najważniejsze składniki mieszanki spiekalniczej to ruda żelaza, a także woda i kamień wapienny, dzięki którym następuje wiązanie materiałów i zwiększa się ich przewiewność, co podnosi wydajność procesu. Paliwem w procesie spiekania są drobna frakcja koksu, czyli koksik, oraz antracyt. Gotowy spiek przesiewa się, usuwając frakcję poniżej 6 mm oraz schładza się do temperatury umożliwiającej jego transport za pomocą gumowych taśmociągów.
W ramach remontu taśmy DL2 zostały wymienione wszystkie podzespoły wózków spiekalniczych, takie jak ściany boczne, koła oraz rusztowiny, które pozwolą na osiągnięcie wyników niezawodności konkurencyjnych w stosunku do taśm DL1 oraz DL3, które obecnie pracują na spiekalni.
Inwestycja ta o wartości około 100 milionów złotych przyczyni się także do zmniejszenia oddziaływania spiekalni na środowisko naturalne. Taśma wyposażona została bowiem w dwa nowoczesne, wybudowane od podstaw elektrofiltry, których zadaniem jest wyłapywanie pyłów z gazów wylotowych, tak aby nie przedostały się one do atmosfery. Nowoczesne rozwiązania elektroniczne wykorzystane do ich sterowania pozwolą spełnić coraz bardziej restrykcyjne normy środowiskowe. Taśma spiekalnicza nr 2 została także wyposażona w dodatkowy węzeł załadowczy, umożliwiający załadunek spieku na wagony i jego wysyłkę do odbiorców zewnętrznych. W procesie wielkopiecowym powstaje ciekłe żelazo zwane surówką o temperaturze przekraczającej 1450 stopni Celsjusza.
Głównymi surowcami używanymi w tym procesie są rudy żelaza oraz paliwa węglowe, koks metalurgiczny, koks wysokoreakcyjny, antracyt oraz gaz koksowniczy. Na każdą tonę wyprodukowanej surówki zużywamy około 490 kg paliw.
Instalacja wdmuchiwania pyłu węglowego w Dąbrowie Górniczej, zwana potocznie PCI, została wybudowana za kwotę 36 milionów złotych. Nowatorskość tej instalacji polega na wdmuchiwaniu pyłu węglowego, będącego zamiennikiem koksu, który jest znacznie droższy.
W skład instalacji wchodzi rampa rozładowcza, spełniająca najwyższe normy ochrony przeciwwybuchowej, zbiornik główny pyłu, zbiorniki pośrednie wraz z instalacją podawania węgla, system rurek doprowadzających pył do pieca oraz zestaw 32 lanc umieszczonych bezpośrednio w strumieniu gorącego dmuchu, po jednej na każdą dyszę. Unikalny w tej metodzie jest sposób podawania paliwa, które w odróżnieniu od klasycznej metody nie jest ładowane od góry pieca, ale od dołu, bezpośrednio przez dyszę wraz z dmuchem.